Cześć, witam was w kolejnym poradniku do gry Minecraft. W tym odcinku zajmiemy się systemem nawadniającym, który jest bardzo prosty. Od kiedy weszły nowe pistony, <clears throat> zrobienie tego systemu nie jest żadną filozofią. Wystarczy ułożyć wodę w ten sposób, doprowadzić prąd do każdego z pistonów, no i pociągnąć kabel, puścić kabel. Yy, ważne jest też, żeby zrobić tu negację, yy, dlatego że ta negacja, jak jest wyłączone, to przez nią prąd przechodzi, dalej jest włączony i zatrzymuje yy, wodę. <clears throat> No więc spójrzmy, jak to działa. Jest sucho, na przykład tu jest pożar. Tylko nie mam zapalniczki, więc wam tego nie pokażę. Przypuśćmy, że tu jest pożar, coś się pali. Klikacie guzik, woda się wylewa, gasi pożar, wysycha i jest wszystko dobrze. Nowe pistony dają nam bardzo dużo możliwości, o których poradniki będę nagrywał. Mam nadzieję, że codziennie. Więc to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia.